Wiele zawodów, które wykonują ludzie, ma przypisane konkretne atrybuty. I tak, jeśli jakaś osoba jest pielęgniarką, to nieodłącznie kojarzy nam się ze strzykawką, lekarz ze stetoskopem, natomiast żołnierz czy policjant z mundurem. Atrybutem Jezusa może być łódź, która jest przedstawiona w dzisiejszej Ewangelii jako miejsce Jego nauczania. Z pewnością Pan Jezus wykorzystywał łódź ze względów praktycznych. Oddzielała go od tłumów ludzi, a z drugiej strony mógł lepiej i swobodniej do tych osób zgromadzonych przed Nim przemawiać. Ale możemy na ten symbol łodzi popatrzeć nieco szerzej niż tylko wyłącznie użytkowo. Łódź pokazuje, że Pan Jezus jest posłany do całego świata. Pozwala mu się przemieszczać i docierać do ludzi, którzy jeszcze Ewangelii nie znają. Symbol ten wskazuje również na to, że Pana Boga nie można zniewolić. Bóg obdarzył nas wolnością, ale sam również jest wolny. Można więc powiedzieć, że nie da się Pana Boga zostawić tylko dla siebie, zamknąć Go w klatce i czekać, aż On będzie posłusznie robił to, czego my oczekujemy. Bóg jest wolny. Jest na pewno wielu ludzi, którzy myślą sobie, chociaż tak często się modlę, chociaż tak często przychodzę do kościoła, nie czuję Bożej obecności. Oczywiście są takie momenty, kiedy ten Bóg jest jakby na wyciągnięcie ręki, ale są też takie chwile, a czasem dłuższe okresy, kiedy jest daleko. I tutaj odpowiedzią jest właśnie ta Boża wolność. My nie jesteśmy w stanie Pana Jezusa sobie przywłaszczyć, sprawić, że stanie się w naszym życiu rzeczą obok rzeczy, po którą zawsze da się sięgnąć i zawsze przyniesie takie samo rozwiązanie.
Jeżeli Pan Bóg nas obdarza wolnością, to my również zechciejmy Panu Bogu tę wolność przyznać, nawet wtedy, kiedy jest to dla nas ciężkie. A możemy być pewni, że po takich okresach, gdy ten Bóg jest od nas oddzielony, przyjdą i takie, kiedy znów poczujemy Jego dotyk, Jego miłość, Jego wsparcie.